Chyba nie ma nikogo, kto nie zjadłby od czasu do czasu owocu takiego jak mandarynka. Jest ona niezwykle popularna i lubiana, w szczególności w okresie zimowym. Dla wielu ludzi pierwsze skojarzenie ze słowem mandarynka to nic innego jak święta Bożego Narodzenia. Okazuje się jednak, że większość z nas je ten owoc w niewłaściwy sposób. Uwaga, koniecznym jest umycie skórki przed tym, zanim obierzemy mandarynkę. Trzeba pamiętać o tym, że owoce te nie pochodzą z naszego kraju, ale z Hiszpanii i Portugalii, zatem muszą zostać przewiezione. Ich przewożenie odbywa się w tirach, które niekoniecznie mają do czynienia z czymś takim jak czystość. Jednak to nie wszystko, mandarynki, aby mogły przetrwać długą podróż, są spryskiwane naturalną żywicą lub woskiem roślinnym. Zdarza się, że te substancje mogą wywołać reakcję alergiczną. Dlatego nie zapominajmy o najważniejszym, myjmy mandarynki przed ich zjedzeniem. Tyczy się to w zasadzie wszelkich owoców. Nie wiadomo nigdy, co się dzieje z nimi przed tym, jak trafią do naszej kuchni. Udostępnijcie, aby uświadomić to swoim znajomym.